Hej! Teren czysty.
Tak jak pani prezydentowa prosiła, czysto.
Dobra. Dziewczyny! Ha! To moje dziewczyny.
<laughs> Dobrze, dobrze dziewczyny, tylko tutaj będziecie musiały mi wypełnić tą deklarację covidowską. To znaczy mnie osobiście to nie interesuje, kto tam do mnie do salonu przychodzi, ale sanepid jak najbardziej.
Ale ja nie mogę panu powiedzieć, kim ja jestem. To jest przecież tajne spotkanie, prawda?
Nie no, oczywiście, dyskrecja ponad wszystko. Wystarczy mail.
iwona.morawiecka@email.com.
Faktycznie nikt się nie kapnie, no. <laughs>
Anna@go.win.
Gowin! <laughs> To jest tak jak ta strona taka z tymi zakładami bukmacherskimi.
No tak, bo mój Jarek to taki bugmacher. Obstawia, przy kim opłaca się usiąść. A, właśnie, a po co my się spotykamy tutaj w takiej tajemnicy?
Dziewczyny, chodźcie. Dziewczyny, sytuacja jest taka. Andrzej mnie poprosił.
Agatka, Agatka.
Prezes poprosił Andrzeja, żeby Andrzej mnie poprosił.
Agatka!
Prezes kazał Andrzejowi, żeby on mi kazał, żebyśmy się tutaj spotkały w sprawie tej awantury. W każdym bądź razie się posprzeczali.
Mój Jarek się posprzeczał, ale się nie cieszył.
O, Patrycja idzie. To się teraz zapytamy, o co ten Zbyszek tak miesza. Co?
Proszę podać maila.
A patrycja@lin4.pl.
Pracuje pani w Link 4?
Pracuję? Ja tam w zarządzie jestem.
Jak się rozpadnie Zjednoczona Prawica, to wrócisz na infolinię.
Dziewczyny, a myślicie, że będą przyspieszone wybory?
Nie wiadomo, ale ja dzisiaj widziałam na mieście, jak Sasin kupował papier do drukarki.
Dużo?
Cały.
No to ja już nie wiem. Ja już naprawdę nie wiem.
Ja też!
No i mój Mateusz mówił w domu, że wszystko w porządku. A jak szedł do rządu, to się umawialiśmy. Kłamiesz tylko w pracy.
Ja też nie lubię, kiedy mój Zbyszek przynosi pracę do domu. Ostatnio czytałam ten stenogram z przesłuchania tego Nowaka z Ukrainy.
O, to ciekawe, co powiedział?
Cześć, tu Sławomir.
No, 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 no. Faktycznie, faktycznie, faktycznie. Jak mu rozkopali ogródek, to czuć pieniądz.
A, dziewczyny, to zanim zaczniemy, odwołałam tę wizytę w przyszłym tygodniu.
No ale jak to możliwe? Przecież to można tylko z mojego maila.
Mój Zbyszek na komputerze ma dostęp do każdego maila. Ty no weź odpisz jej, że teraz nie możesz.
A skąd ty masz dostęp do moich SMS-ów?
Mój Zbyszek na rocznicę ślubu zainstalował mi Pegasusa. No, świetna aplikacja. Można zobaczyć, co kto w danej chwili robi.
No co ty? A ty weź zobacz teraz, co robi mój Andrzej.
No patrz, patrz. Klikasz tu i o.
Nie pytają mnie o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ej, yo! Nie pytają mnie o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Ojej! Jaki słodziak!
A, ej, sprawdźmy, co u prezesa.
A nie, u prezesa to nie można.
A dlaczego?
No, nie da się zainstalować wirusa w telefonie stacjonarnym.
Dobra, dziewczyny, my tu gadu, gadu, nie przyszłyśmy, żeby grzebać w telefonie. Musimy się zastanowić, jak udobruchać naszych chłopców.
Mhm.
No to może niech twój Andrzej zawetuje tę ustawę o tych zwierzątkach.
Nie, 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 mój Andrzej jest za. Nawet napisał do prezesa, że nie zawetuje, jeśli jego też obejmie wydłużenie łańcucha.
A mój Jarek powiedział, że jeżeli prezes nie cofnie swoich słów, to on będzie wypieprzał z koalicji.
A co powiedział prezes?
Żeby wypieprzał z koalicji.
No to mój Mateusz powiedział, że to musi być ustawa o bezkarności.
Mój Zbyszek uważa, że każdy urzędnik powinien ponosić odpowiedzialność za swoje decyzje.
No właśnie, za swoje decyzje.
A co ty mi tu imputujesz?
Że każdy Pinokio ma swojego Geppetta.
Dziewczyny, nie chcę się wtrącać, ale to brzmi poważnie.
Tak, tak, pan Maciek ma rację.
No.
Dziewczyny, dziewczyny, musimy działać.
Dobra, to co robimy?
Ja kolor.
U mnie podcięcie?
Ja grzywkę.
No ale dziewczyny, was jest 4, ale ja mam tylko 3 krzesła.
No to co? Hop, hop, zabawa krzesełka.
Biegnij. Biegnij, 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 biegnij. No, a, pierwsza!
Niestety, Patty, musisz opuścić dom wielkiego brata.
Przypadek?
Nie sądzę!
Nie sądzę!
Stop! Stop orkiestra!
Stop, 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 stop. Ja mam tu ważne sprawy do załatwienia. Który to jest Mrusiu? Mysiu? Misio? Myniu? Który to? O, tu Miniu, chodź, kochany ty mój malutki, chodź. No, teścióweczka do ciebie idzie, chodź. Posłuchaj, bo Kiniusia cię wypatrzyła z ekranu. No. Żyć nie daje autograf. A powiesz co nie wie. Nie. Zrób autograf, tu jest jej numer. Ty zadzwoń do niej, się z nią umów, sam przekażesz. No, fajny, fajny, bardzo fajny, no, no, no.
Tak się rodzą wielkie miłości. Raz jeszcze nasz stylista fryzur, wielkie brawa i jego wspaniali goście!